Nasz gość dnia.
Raz jeszcze dzień dobry, mówimy naszym radiosłuchaczom i tym, którzy oglądają nas w mediach społecznościowych. Naszym dzisiejszym gościem dnia jest prezydent Łomży Mariusz Chrzanowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Panie prezydencie, zaczniemy od ostatnich niepokojących sytuacji, które miały miejsce w Polsce. Było trochę strachu, trochę paniki w związku z naruszeniem tej polskiej przestrzeni powietrznej i to, co ostatnio wydarzyło się w Świdniku, bardzo daje do myślenia. Panie prezydencie, przypomnijmy też naszym radiosłuchaczom, zawyły syreny alarmowe w związku z tym potencjalnym zagrożeniem, a reakcja mieszkańców była tak naprawdę żadna. Myśli pan prezydent, że w Łomży czysto hipotetycznie też byłoby podobnie?
W Świdniku i w Chełmie, bo w tych dwóch miastach zawyły syreny, co na pewno też dla wielu osób wzbudziło to ogromny niepokój, ale tak jak pani redaktor powiedziała, część też społeczeństwa nie zareagowała. I to pokazuje, jak niezwykle ważne jest edukowanie społeczeństwa w zakresie obrony cywilnej, w zakresie właśnie potencjalnych zagrożeń. To też na, spoczywa na rękach i samorządu, i władz centralnych, żeby takie szkolenia prowadzić. I tak się składa, że wczoraj już pierwsze środki w ramach obrony cywilnej trafiły do samorządów, bo pięćset osiemdziesiąt tysięcy złotych otrzymaliśmy dla Komendy Miejskiej Straży Pożarnej. Mamy też niespełna sześć milionów złotych jeszcze w tym roku do wygospodarowania właśnie w zakresie i zakupów sprzętów, ale też i szkoleń. Takie szkolenia już odbywały się dla pracowników Urzędu Miasta, ale też oczywiście będziemy edukować i dyrektorów, nauczycieli. Chcemy też również prowadzić takie akcje w szkołach, bo myślę, że nawet pod kątem tych ostatnich wydarzeń, które miały miejsce w Polsce, bardzo duży niepokój zapanował wśród uczniów, bo pojawiała się dezinformacja w mediach społecznościowych, w internecie różnego rodzaju filmy. Wiadomo, młodzież, dzieci oglądają to, to i też później to powielają, przetwarzają tę informację, już może nie do końca taką, która wyjdzie z tego pewnego źródła i pojawia się ogromny niepokój, strach, bym powiedział, też wśród tych najmłodszych, więc bardzo ważna jest edukacja.
No właśnie, może warto wrócić właśnie do takich zajęć, do takich, do takiej edukacji w szkołach, czyli już od tych najmłodszych lat przygotowywać, że może być takie zagrożenie i może do takiej sytuacji dojść.
Samorząd. No takie e, informacje wiem, że są e, przekazywane w naszych szkołach, e, chociażby na e, godzinach wychowawczych, ale tu mówimy o szerszym problemie. E, dlatego e, też w ramach tych środków, które, e, o które aplikujemy, też takie szkolenia e, dla najmłodszych, dla rodziców chcemy przeprowadzić, e, bo tutaj myślę, że powinniśmy zacząć od podstaw.
Wzorem mówię też innych samorządów, bo też z kolegami samorządowcami rozmawiałem i wiem, że tutaj są różnego rodzaju formy dotarcia. Niektórzy chociażby, tak jak Suwałki, planują w najbliższym czasie różnego rodzaju broszury wydać. Na tym na pewno też się będziemy zastanawiać, ale przede wszystkim też rozmowa i edukowanie w szkołach, bo od tego powinniśmy zacząć i zaczniemy w ramach tych środków, które wreszcie można powiedzieć, bo ustawa od pierwszego stycznia tego roku obowiązują, mamy już połowę września i dopiero te środki wpływają, ale dobrze, że te środki są. W następnych latach do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego ma być jeszcze ich więcej, więc oprócz tych działań takich infrastrukturalnych, które chcemy i będziemy na pewno realizować, to przede wszystkim działania edukacyjne.
Powiedział pan prezydent, że trzeba zacząć od podstaw. To trochę smutne, że my wszyscy w całej Polsce zaczynamy właśnie te działania od podstaw, bo tak naprawdę chyba ani samorządy w całej Polsce, ani my wszyscy Polacy nie jesteśmy na to gotowi.
Zresztą tutaj niczego nowego nie odkryjemy, bo jest to powielane we wszystkich przekazach medialnych, wypowiedziach najważniejszych polityków w kraju, z kolegów samorządowców, że dopiero teraz ten temat obrony cywilnej jest tak naprawdę urealniany i lata wstecz, no to pod kątem właśnie tych działań no nie było żadnych też instrumentów prawnych. Również my jako samorządowcy oczywiście realizowaliśmy to, co na nas spoczywało, ale tutaj trzeba konkretnych działań, bo widzimy, co się dzieje za wschodnią granicą i tutaj te działania na pewno muszą być jeszcze bardziej, bym powiedział, z naszej strony bardziej skondensowane. Powinniśmy, powinny być przede wszystkim środki, bo tu możemy dużo też mówić, ale no za nasze pogadanki tutaj ani schronów, ani infrastruktury nie wybudujemy, nie zakupimy agregatów. No tutaj te na pewno wraz, wraz z tymi pomysłami, które, które mamy, musi być finansowanie. My możemy oczywiście w ramach tych działań miękkich różnego rodzaju akcje prowadzić i takie akcje są planowane w naszych placówkach oświatowych, ale jeżeli mówimy o przynajmniej spróbowaniu dojść do takiego poziomu, jak to jest chociażby w krajach skandynawskich, w Finlandii, no to potrzeba jeszcze lat.
Ile potrzeba czasu samorządom, oprócz środków oczywiście, bo tutaj też kluczowy jest czas.
No to mówimy, finansowanie jest do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku, czyli tak się składa, że jest to koniec kadencji samorządu terytorialnego, koniec tej, tej kadencji, tak, dla wójtów, burmistrzów. W związku z tym jest to jeszcze dość spory okres czasu.
Póki co tych środków sto sześćdziesiąt milionów złotych w tym roku dla województwa podlaskiego, w latach następnych, z tego co słyszymy, ma być ich dużo więcej, bo na pewno tych środków potrzeba. Przecież mówimy tutaj o jednostkach samorządu terytorialnego przygranicznych. My jako Łomża, tak, jesteśmy stosunkowo niedaleko do granicy, ale tak się składa, że wczoraj też i z kolegami samorządowcami rozmawiałem, którzy właśnie graniczą chociażby z Białorusią, jak, jak powiat sokólski, no tam jeszcze bardziej oni widzą te, te zagrożenie i potrzebują jeszcze tych środków, bo my oczywiście jako naród potrzebujemy, jako Łomża też potrzebujemy tych środków, ale tutaj wiemy o tym, bo też w ostatnim czasie jako samorządowcy byliśmy szkoleni w Akademii Pożarnictwa w Warszawie, że tutaj mamy naprawdę jako nasze województwo bardzo mocne działania podejmować, kiedy właśnie nadejdzie ten kryzys.
Właśnie. A uważa pan prezydent, że te środki właśnie dla tych województw przygranicznych powinny być większe?
Oczywiście, że powinny być większe i na ten...
Bo no, jako województwo podlaskie no, nie jesteśmy w tej czołówce, jeśli chodzi o te środki z tego programu.
I, i wczoraj, i wczoraj, i wczoraj to był właśnie główny temat, bo później oczywiście w kuluarach też rozmawialiśmy z kolegami samorządowcami, że tych środków jest stosunkowo mało, jeżeli spojrzymy chociażby na środki, jakie przeznaczane są w innych województwach, chociażby w województwie łódzkim. No te zagrożenie u nas jest o wiele, wiele większe i te środki powinny być kilkakrotnie większe i mamy nadzieję, że w następnych latach, bo to jest dopiero początek tego programu, też trochę jest to dla nas utrudnione, bo tak jak powiedziałem, mamy połowę września, te środki musimy do końca roku wydatkować, więc liczymy na to, że do tego dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku te proporcje się zmienią i tutaj województwo podlaskie, te województwa przygraniczne, no będą otrzymały więcej środków niż chociażby województwa na zachodzie czy w centrum naszego kraju.
Pomyślałby pan prezydent, że dożyjemy takich czasów, że przyjdzie taka kadencja, kiedy będzie realne zagrożenie? Bo to jest realne zagrożenie i nie można mówić, że tego zagrożenia nie ma.
Oczywiście na wszystko trzeba być przygotowanym i dzisiaj możemy też spojrzeć wstecz i pomyśleć, no też czy jako samorządowiec w dwa tysiące czternastym roku, jak zostałem wybrany na urząd prezydenta, czy myślałem, że może będzie sytuacja tak jak w kowidzie, tak? Czy sytuacja wojny, bo tu mówimy rok przecież w poprzedniej kadencji, kiedy dwa tysiące drugi, kiedy wybuchła wojna na Ukrainie, kiedy też przecież pomagaliśmy bardzo mocno, przecież kwestie chociażby obywateli Ukrainy, których tutaj przyjmowaliśmy, też ta ogromna niepewność i te zarządzanie wówczas kryzysowe musiało być na jak najwyższym poziomie, a dzisiaj chociażby po ostatnich incydentach e, widzimy, że e, jeszcze powinniśmy więcej tutaj mieć uwagi e, i tutaj oczywiście nie należy popadać w jakąś panikę i te przed tym bym przestrzegał, Ale na pewno te działania, które przez lata, można powiedzieć, były zaniedbywane, no na pewno trzeba to nadrobić i dobrze, że te programy ruszają. My jako samorządowcy, można powiedzieć, czekaliśmy na takie programy, z których będziemy mogli korzystać.
I to jest bardzo ważna lekcja do odrobienia. Jutro dzień Sybiraka. Łomża jak co roku uczci te tragiczne wydarzenia. I chyba po tym wszystkim, co się ostatnio wydarzyło w tych ostatnich dniach, ma to jeszcze bardziej wymowne znaczenie.
siedemnastego września, data tragiczna dla naszego kraju. Jak sobie popatrzymy na losy wielu mieszkańców tej ziemi, ziemi łomżyńskiej, to widzimy, jak mocno wywózki, losy zesłańców Sybiru dotyczą właśnie naszych terenów. Dla mnie też jest to niezwykle ważna data, bo jest to dzień, w którym też pamiętam my o rodzinach. To również moja rodzina, moja babcia wraz ze swoją mamą, z rodzeństwem została zesłana na Syberię. Zra-, wiadomo, no, przyczyną było to, że tata babci służył w Wojsku Polskim, został zamordowany w Katyniu. I e, pamiętam sam dokładnie, bo to też jest ważne, żeby pamiętać o tych e, ciężkich e, czasach i e, te rozmowy, które e, miałem możliwość, e, bo babcia też, wiadomo, ten temat Syberii był bardzo dla niej trudny, e, to były bardzo emocjonalne wspomnienia i pamiętam też, e, że udało mi się parę razy tak z babcią na ten tematy e, porozmawiać i to jest niezwykle ważne, bo to, te rozmowy do dzisiaj one są we mnie. Ja dokładnie pamiętam słowa, które babcia wypowiadała i ja dzisiaj mogę to swoim dzieciom przekazywać. Jak trudne to były czasy, ile było sytuacji takich, w których babcia już mogła nie wrócić. I sam pamiętam dokładnie taką sytuację, kiedy babcia mówiła, że no jako małe dziecko no szukali tych poszukali, szukali pożywienia, więc odwiedzali poszczególne wioski. Tam ludzie też dzielili się czym mieli, tak? Czyli obok jeziora Bajkał babcia mieszkała, więc ryby to były też ich posiłek, jeżeli oczywiście ta ludność przekazała im, a, a starali się dzielić, tak jak powiedziałem. Ale był też moment, kiedy wspólnie z dziećmi poszli do lasu szukać grzybów, no i napotkali na wilka i ten wilk ich zaatakował. No ale mieli ze sobą psa. No i ten pies ich obronił, można powiedzieć, bo stanął przed nimi. Babcia wraz z pozostałymi dziećmi uciekła, no ale ten już pies nie wrócił do tego miejsca, w którym oni nocowali, więc szereg takich smutnych też historii, ale też pokazujący nam, jak trzeba pamiętać, jak szanować trzeba tych ludzi, dzięki którym dzisiaj możemy żyć w wolnej Polsce. No i też na nas spoczywa ten obowiązek, żeby cały czas troszczyć się o to, żebyśmy byli niepodległym państwem i żeby już nasze dzieci czegoś takiego nie doświadczyły.
No właśnie, bo dziś młodzi ludzie, młodzież pewnie nie zdaje sobie sprawy z tego wszystkiego. Ta historia jest pielęgnowana, jest przekazywana,
Ta historia jest, to widać chociażby po naszej młodzieży.
chociażby w Łomży.
Mamy przecież, dzisiaj często się tak narzeka na młodzież, ale ja widzę też bardzo dużo takich pozytywnych aspektów. Mamy przecież chociażby w szkole podstawowej numer pięć mamy klub Wnuka Sybiraka. Ta młodzież też przychodzi na uroczystości. Mamy harcerzy. Często gdzieś tam o nich się zapomina, mówi się, że jest wojsko. Dobrze, ale jest ta młodzież, która sama z siebie, z własnej inicjatywy przychodzą na nasze uroczystości, angażuje się w różnego rodzaju akcje. To kwestia edukacyjna chociażby w szkołach i tutaj też dziękuję dyrektorom, dziękuję nauczycielom historii, bo bardzo liczne konkursy w zakresie właśnie tej wiedzy historycznej, upamiętnienia naszych bohaterów w naszych placówkach oświatowych się od, odbywają i tutaj ten wymiar edukacyjny jest bardzo ważny, ale też, tak jak mówię, trzeba pamiętać o tych bohaterach i ta żywa lekcja historii to jest to, co żadna książka, można powiedzieć, nie zastąpi. Ja cieszę się z tego, że doświadczyłem tego, że miałem możliwość wielokrotnie rozmawiać, czy to z powstańcami warszawskimi, przecież takiego powstańca też świętej pamięci pana Mieczysława Buszewskiego mieliśmy w Łomży, czy z Sybirakami, czy z żołnierzami, weteranami i później naszym obowiązkiem mojego pokolenia no jest to przekazywać już tym młodszym, którzy tego szczęścia nie mieli, żeby, żeby właśnie z takimi osobami porozmawiać, więc jeszcze i garstka jest w naszej Łomży i doceniajmy to i starajmy się pielęgnować to, co tworzy naszą historię, to, co tworzy historię naszego kraju, historię Łomży.
Więc doceniajmy to, że są. Więc jutro te, ta rocznica zostanie upamiętniona w całej Polsce, ale także w Łomży, więc już teraz na te uroczystości zapraszamy, ale spoglądam na zegarek i przechodzimy do kolejnego tematu. Panie prezydencie, mamy dwie posłanki z ziemi łomżyńskiej. Pani Bogumiła Olbryś złożyła ślubowanie. Co to oznacza dla Łomży? Takie dwie posłanki. Pokłada pan prezydent w tym ogromne nadzieje?
Jeżeli chodzi o wybór pani poseł Bogumiły Olbryś, to bardzo dobra informacja, bo znamy panią Bogusię, wiemy, jako jest aktywną osobą. Początki, można powiedzieć, też naszej wspólnej współpracy to rok dwa tysiące szósty, wówczas też i pani Bogusia Olbryś i ja też zosta- zostaliśmy wybrani radnymi, więc można powiedzieć, że już dwadzieścia lat ze sobą współpracujemy, czy to w samorządzie właśnie na, w płaszczyźnie Rady Miejskiej, czy właśnie tutaj już jak pani Bogusia została dyrektorem szkoły. Więc na pewno to pomoże, myślę, w wielu kwestiach, bo tutaj Pani poseł będzie mogła też aktywnie zabiegać o środki, których potrzeba nam, bo widzimy, że te dzisiejsze też sprawowanie władzy wygląda trochę na ukierunkowanie, lokowanie tych środków w dużych ośrodkach. W związku z tym na pewno taki mocny, słyszalny głos ze strony pani poseł będzie potrzebny dla naszego samorządu i będziemy mogli wówczas jeszcze mocniej artykułować nasze potrzeby i nasze sprawy.
No ale to się wydaje, że jak mamy dwie posłanki, no to już pieniądze do ratusza to drzwiami i oknami będą płynąć.
To tak nie wygląda oczywiście, bo tutaj też trzeba mieć na uwadze, że pani poseł Bogusia Olbryś no, jest posłanką opozycyjną i na pewno będzie jej trudniej, tak? Co nie znaczy, że nie jest to wykonalne, bo tutaj myślę, że poprzez swoją i charyzmę i zaangażowanie to te uda się też szereg działań wspólnie zrealizować i, i, i mam taką, mam taką nadzieję, ale to też potrzebne są programy ku temu, bo dzisiaj też widzimy chociażby w aspekcie środków, które są przeznaczane na samorządy, ile środków mamy chociażby na drogi, ile mamy środków w ramach infrastruktury sportowej. No i ta pula jest o wiele mniejsza niż za czasów rządów Zjednoczonej Prawicy, więc tutaj jest trudniej jeszcze, bo wiadomo, każdy samorząd stara się pozyskiwać te środki, a tak jak powiedziałem, głos samorządów dużych miast jest bardziej słyszalny i to widać. Te osiem lat Zjednoczonej Prawicy to dobre lata były właśnie dla miast, które tak jak Łomża utraciły status miast wojewódzkich, ich stały się, się takimi silnymi ośrodkami subregionalnymi. W związku z tym te programy były ukierunkowane właśnie na to, żebyśmy mogli, to można powiedzieć, ta Polska powiatowa dogonić to Polskę wojewódzką, a dzisiaj widzimy, że no te duże ośrodki, chociażby nawet pobliski Białystok, mają więcej możliwości i więcej środków. No to też wynika oczywiście z polityki obecnego rządu.
Panie pochodzą z różnych środowisk politycznych. Myśli pan prezydent, że będą potrafiły się porozumieć i grać do jednej bramki dla dobra naszego regionu?
No tego bym sobie życzył, tak, bo wiadomo, że dla naszego samorządu potrzebne jest wsparcie, jak dla każdego samorządu i, i tutaj potrzebujemy oczywiście zgody, a nie, a nie kłótni, ale tak jak pani redaktor powiedziała, no są to dwa światy i,
Już te różnice się pojawiają, publiczne różnice i wymiana zdań też już gdzieś się pojawia.
i tu nie ma się co dziwić, tak, bo zarówno i światopoglądowo, i też programowo, no to są dwie oddzielne myśli i tutaj te osoby na pewno w tych kwestiach się nie spotkają, ale mam nadzieję, że tutaj ten mianownik Łomża zafunkcjonuje i tutaj w sprawach Łomży ponad wszelkimi podziałami politycznymi, można powiedzieć, że takie hasła górnolotne mówię, ale że to zadziała i, i tutaj e, potrzeba nam tej zgody, chociaż już po tych, można powiedzieć, kilku dniach e, widać, e, że no, do pewnych sytuacji spornych będzie dochodziło.
To czyja to zasługa, że kolej wraca do Łomży?
Jest to zasługa rządów Zjednoczonej Prawicy. Sam dokładnie, wielokrotnie nawet uczestniczyłem w tego typu spotkaniach i tutaj z panem premierem Jackiem Sasinem czy z posłem Gwiazdowskim też braliśmy udział w spotkaniach w Ministerstwie Infrastruktury. Później bardzo mocno w to zaangażował się marszałek Marek Olbryś, marszałek oczywiście Artur Kosicki i tutaj te środki przecież, te wszelkie plany, o czym dzisiaj też można powiedzieć jest spór, tak, ale, ale to są fakty, tak, fakty, które też przedstawiła pani poseł Bogumiła Olbryś, że Rząd, Rząd Zjednoczonej Prawicy, Zarząd Województwa Podlaskiego za czasów Prawa i Sprawiedliwości no, przyczynił się do tego, że dzisiaj mamy kolej. I to jest, powiem szczerze, też taka sytuacja czasami przykra dla niektórych samorządów, że ktoś zaczyna już inwestycje, a ktoś po prostu kładzie wisienkę tylko, tak, na torcie z wiele i to do tego nie unikniemy, tak, no jest kadencyjność.
Zbiera laury, zbiera laury. A takie prawo polityki.
Takie prawo polityki, ja pamiętam też, to jest, mówię, też taka, można powiedzieć, ciągłość władzy, ale też jak byłem radnym, pamiętam, że właśnie wszelkie inicjatywy związane chociażby z sportem Łomża, no były prowadzone, tak, przez ówczesnego prezydenta Brzezińskiego, no ale już zmiana władzy, już to otwierał pan prezydent Mieczysław Czerniawski, tak, więc i ktoś może mieć takie wrażenie, że na tych zdjęciach, tak jak dzisiaj, na tych zdjęciach, na tym flashu, no pojawiają się inni politycy niż e, którzy walczyli, można powiedzieć, w tych gabinetach, bo ja sam
Z panem premierem się pan nie widział podczas ostatniej wizyty w Łomży. Nie był pan na tym spotkaniu.
e, obecnym premierem nie.
Tak, z obecnym premierem, tak. Powiemy, że niedawno gościł w Łomży pan premier Donald Tusk.
E, tak. E, nie, nie byłem.
Nie był pan. Dobrze. Seniorada. E, spoglądam i na zegarek, i za okno. Miejmy nadzieję, że dzisiaj nie będzie padał deszcz. No właśnie, święto seniorów i chyba ta grupa mieszkańców w Łomży ma się dobrze.
Ma się dobrze i też te działania, które prowadzi, jako samorząd prowadzimy dla seniorów, są niezwykle istotne, bo tak jak dzisiaj rozmawiamy na temat osób, które walczyły o niepodległość, dzięki którym możemy żyć w wolnej Polsce, tak też szacunek i wdzięczność należy się seniorom, którzy swoją aktywność wieloletnią dla naszego miasta, tak, dla rozwoju miasta poświęcili. Dzisiaj już można powiedzieć, mają też inne potrzeby i jako samorząd te potrzeby powinniśmy realizować. I stąd między innymi inicjatywa, którą już od pierwszej kadencji tworzymy, czyli Seniorada, gdzie seniorzy mają możliwość wspólnego spotkania, mają możliwość też dobrej zabawy na Starym Rynku. Przy okazji oczywiście też i badania profilaktyczne, różnego rodzaju akcje społeczne. I dzisiaj przed uroczystą Senioradą o godzinie dwunastej mamy też uroczyste posiedzenie Rady Seniorów. I tutaj myślę, że warto to podkreślić, bo w tym roku przypada dziesięciolecie działalności Rady Seniorów. Dokładnie trzydziestego października dwa tysiące piętnastego roku powołałem ten organ społeczny. I przez te dziesięć lat udało się zrealizować szereg wspólnych działań. Działań, które wyszły właśnie od, od seniorów. I tutaj chociażby czy karta seniora, czy chociażby takie działania, które realizujemy przez nasze ośrodki, tak jak Złota Rączka. Te pomoc dla seniorów, mam nadzieję, że to, to, to też widać, jest realizowana. Oczywiście szereg też innych wydarzeń, bo tak jak powiedziałem, tutaj te wydarzenia kulturalno-rozrywkowe też staramy się dla seniorów zabezpieczyć. O, oprócz tych działań oczywiście infrastrukturalnych, bo tutaj przecież też i klub seniora, i domy seniora, no to są działania już, na które potrzeba więcej środków, ale takie działania miękkie przez seniorów bardzo pozytywnie są przyjmowane i dzisiaj też zapraszam mieszkańców naszego miasta na Stary Rynek już od godziny trzynastej, Seniorada, szereg atrakcji, zespołów muzycznych, a później od godziny siedemnastej dyskoteka, więc będzie na pewno się działo. Każdy znajdzie coś dla siebie. Warto na pewno być na Starym Rynku.
Więc tym zaproszeniem kończymy dzisiaj naszą rozmowę i stawiamy kropkę. Prezydent Łomży Mariusz Chrzanowski był naszym gościem. Dziękuję.
Dziękuję, pozdrawiam Państwa.
Nasz gość.